Cześć Wam, Słowianie! W tym odcinku omówię słowo sport oraz synonimy tego słowa. Ale zacznijmy najpierw od oficjalnej etymologii, czyli taką, jaką możecie znaleźć w książkach etymologicznych. Napisane tam jest, że to słowo pochodzi ze starożytnego Rzymu i właśnie w języku rzymskim zostało wymyślone. I w pełni to słowo brzmi w tym języku tak, czyli dis porta. I składa się ono z takich dwóch głównych członów, czyli dis oraz porta, co oznacza dis jest to przenosić albo przesuwać, a porta w języku rzymskim oznacza bramę, czyli przenosić bramę. Dodatkowo jeszcze w tych słownikach etymologicznych piszą poza, dlatego że sugerują, że to właśnie chodziło im o to, że przenosić poza bramę, ale tego już w tym słowie nie ma, tego mamy się, to mamy się domyślić, czyli przenosić poza bramę. Rozumiecie coś z tego? Kojarzycie to jakoś coś ze sportem? <laughs> Ja nie. Dlatego jeszcze stworzono dodatkowo kolejną historyjkę, która sugeruje, że kiedyś w Rzymie była brama, za którą ludzie chodzili i robili tak. Czyli spędzali czas w ruchu i zabawie. Czyli pełne tłumaczenie tego słowa, czyli dodatkowo, tak, dodatkowo do tego, co niesie słowo, przekazują, że to oznaczało spędzanie poza bramą czasu w ruchu i zabawie. Tylko tym ruchu i zabawie już w tym słowie w ogóle nic nie ma. Czyli jak ludzie na całym świecie mieli się zorientować, że chodzi tutaj o ruch i zabawę. Jak ludzie w Lechii, jak ludzie w Londynie mogli się sko- skojarzyć, że to jest właśnie ruch i zabawa. Mówię tutaj o Londynie, dlatego że w jedenastym wieku, według właśnie tych słowników etymologicznych, to słowo przywędrowało do Anglii i zmieniono je w tej Anglii na słowo sport, czyli usunięto to A na końcu i usunięto ten przedrostek D. I tam z Londynu później trafiło to do nas między innymi. Tylko właśnie jak ludzie mieli się domyślić, że to jest czas w ruchu i zabawie? No i niestety takich historyjek w słownikach etymologicznych jest pełno, czyli wszystko musicie się domyśleć i wszystko gdzieś coś tam było i na tym powstawały języki. <laughs> No ja czegoś takiego nie kupuję. No i zobaczcie, jak moim zdaniem wygląda budowa tego słowa. Mamy sport, który składa się z takich dwóch głównych członów. S to jest droga, jak już wielokrotnie mówiłem na kanale, a port to za chwilę sobie omówimy, czyli sport to jest droga portu. No i teraz, gdzie ten port jeszcze się znajduje? Ano na przykład w takim słowie jak aport, czyli aport oznacza zmienia porty. No i ten pies, jak mu rzucamy ten kij, no to on zmienia porty, czyli ten port, do którego biegnie, czyli ten kij za swoim węchem, to jest ten jego port. I raz ten port jest tam, raz jest tam, raz jest tam, czyli biegnie za czym? Za tropem. Dlatego, że zobaczcie, jak mamy słowo port czytane od tyłu, to jest trop. I pies tropi, tropi tym właśnie swoim nosem i szuka zapachu. I większość razy jak rzucamy psu kij, no to większość razy widzi, ale jak pies nie zauważy, gdzie kij upadnie, to wtedy właśnie niucha. I wielokrotnie tak rzucałem, gdzie w wysokie trawy, czy jakieś wielkie krzaki, gdzie pies nie widział, gdzie wylądowało. Nieraz szukał po pięć dziesięć minut i znajdował, dlatego że szedł za swoim tropem. I teraz, co oznacza słowo trop? Ty, ry, op. Ty to jest odcięcie, ry to jest częstotliwość, a morfem op oznacza przed czymś. Morfem po, czyli op czytane od tyłu oznacza po czymś, a op to jest przed czymś, czyli odcięta częstotliwość przed. I teraz o co w tym chodzi? Częstotliwość to jest na przykład ta ślina albo jakiś kawałek elementu, kawałek ubrania, który został odcięty przed tym zdarzeniem, którym teraz jesteśmy. Jesteśmy teraz, patrzymy na tę część, która odpadła i ona wcześniej odpadła, czyli przed nami. Czyli coś zostało odcięte i właśnie to jest nasz trop, czyli coś spadło z jakiegoś wozu albo właśnie z jakiegoś ubrania i mamy trop. Sam morfem tyry możemy też przeczytać jako odgryzione, co też już wielokrotnie na kanale mówiłem, że tyry oznacza odgryzienie, dlatego że ty to jest odcięcie, a ry to jest częstotliwość, czyli odgry-, odgryzamy czy odcinamy z jakąś częstotliwością, czyli jest to związane z gryzieniem, czyli odgryzione przed, czyli zostało też, no, albo specjalnie ktoś coś zerwał, albo właśnie niechcący odpadło, tak jak tutaj, odcięta częstotliwość przed. No i jest to pokrewne z tym aportem. I teraz zobaczcie słowo aport w innych językach. W niektórych on istnieje, tak? W niektórych językach to słowo istnieje, a tutaj pokazuję te anglosaskie, no bo oficjalna etymologia yy, nie uwzględnia prawie nic, że coś pochodzi ze słowiańszczyzny, wszystko pochodzi z greki, z łaciny, z anglika, czy właśnie z rzymskiego języka. A w, w słowiańszczyźnie prawie nic nie powstało, dlatego też tutaj podaję słowa te etymologicznie poprawne, ale teraz zobaczcie na słowo tropić, bo port i trop, czyli aport to jest trop A, czyli zmienia tropy, ja czytając od tyłu, ale słowo tropić w tych językach już nie istnieje. Nie ma czegoś takiego, jest inne, są to całkowicie inne słowa, czyli nie ma tam tego początku. Początek jest właśnie w naszym języku, dlatego że uzupełnia się to poprzez czytanie w dwie strony oraz to, jak wygląda słowo aport w tych językach. I na przykład, gdzie w angielskim powiedziano jest, że w tym języku zostało zmienione to słowo, to ten aport już jest całkowicie inaczej brzmi. Nie? Więc tak to wygląda, czyli słowo sport oznacza syport. Czytane od tyłu to jest trop sy, czyli tropienia droga, tropienia droga. I teraz jak jesteśmy na polowaniu, to właśnie biegamy. I teraz to słowo sport moim zdaniem sugeruje jakieś polowanie, jakieś łapanie jakichś punktów, jakiegoś konkretnego tropu, czy na przykład jakiegoś punktu, który został wyznaczony przez pana, czyli jest pan, mówi, musicie biec do tego punktu, kto pierwszy, ten lepszy, <laughs> nie? No i to jest, ja tak to widzę to słowo. Mamy jeszcze na przykład raport też pokrewny, czyli ry, a, port, aport i raport. Ry, a, czyli częstotliwość zmiennych port. I raport też jest przynoszony, tak jak ten patyk przez psa jest przynoszony do pana, tak samo raport jest przynoszony przez kogoś i raportuje, jakie częstotliwości zebrał z terenu, czyli częstotliwości zmienne i to mogą być różne, zależy kto co zbiera, tak? Są to różne częstotliwości zmienne w terenie, bo są to zmienne jakieś, dlatego je zbieramy i później mamy port, czyli to miejsce, gdzie składamy te częstotliwości zmienne i wtedy mamy jakiś stan rzeczy, tego co się dzieje w jakiejś tam przestrzeni. Tak więc to podaję jako ciekawostkę, do, jako pokrewieństwo słowa raport i aport i sport. Ale teraz jeszcze co do tego sportu i synonimów i słów związanych z tym. Mamy coś takiego jak olimpiada. Olimpiada jest to słowo, które też oficjalnie pochodzi od Olimpu, ale nikt już się nie zastanawia, skąd nazwa Olimp.
Ano, jest to też zaszyfrowana informacja i zaczyna się od morfemu ol. Morfem ol oznacza cel, czyli olimpiada to jest jakieś celowanie, jakieś zbieranie najlepszego wyniku, tak? Tego, który jest najbliżej. Im jest to morfem, który zbiera promienie. Mi morfem to jest taki, który wysyłamy, a im to zbieramy. Mamy im port, jak już mówiliśmy o tym porcie, czyli coś, co ściągamy do siebie, czyli cel zbiera promienie, a py to przy, czyli Olimp oznaczało cel zbiera promienie przy, czyli on jest przy tym zbieraniu promieni celu, czyli ludzie, którzy jest ich jakaś grupa, to wysyłają cel, a ta grupa to są kolejne te promienie, czyli jest kilka osób, jest kilka osób, czyli kilka promieni, którzy rzuca na przykład oszczepem. Im bliżej celu, tym będą mieli lepszy wynik. Później kolejne jest I A D, czyli istoty zmien-, zmienne dawanie, czyli cel zbiera promienie przy istot zmienne dawanie, czyli te istoty, ci zawodnicy mają różne cele, czyli mają różne wyniki, czyli inaczej celują, tak? Czyli mają zmienne dawanie, zmienne wyniki dają, a ta olimpiada zbiera te wyniki i daje złoto temu najlepszemu, czyli tam liczy się właśnie złoto, czyli wygrywa pierwszy i dostaje taką, <laughs> taki wieniec, jak ma na przykład Cezar, czyli najlepszy, ale chodzi o złoto. Ludzie mają biec za tym swoim złotem i niestety jest tak, że tylko pierwszy wygrywa, reszta to są niestety przegrani i olimpiada to jest no taka impreza przegranych, gdzie właśnie większość ludzi płacze, tak jak tutaj jest ta kobieta, ona zajęła drugie miejsce, <laughs> drugie miejsce, nie? Ale to jest dla niej już porażka i po prostu większość ludzi płacze i taki jest cel olimpiady, żeby po prostu smucili się i, i <laughs> mieli po prostu, wiecie, gra emocji, gra emocji. Więc <clears throat> tak to wygląda, no i takie są po prostu konsekwencje. Więc złoto tylko się liczy na olimpiadzie. To zło. Są jeszcze inne synonimy słowa sport, które moim zdaniem już dużo więcej informacji przekazują i są dużo bardziej poprawne, bo sport to takie bieganie za patykiem albo polowanie jakieś. Czyli na przykład gimnastyka. Gimnastyka.
Oznacza to gi to jest morfem wyginanie. Wyginanie też ma gi w środku, bo to właśnie o gięcie chodzi. My to jest wewnątrz, na to na coś, a styk to jest na styk. Czyli wyginam swoje wnętrze na styk. Do tego aż mięśnie pozwolą, aż kości pozwolą. I to jest gimnastyka, rozciąganie jakieś inaczej, tak? Czyli gimnastyk. Inaczej też można powiedzieć trening. Ty, ty, re, ni, ny, g. Ty to jest tor jakieś, wskazanie kierunku. Ty, re to jest powtarzanie, ale takie powtarzanie, które troszeczkę można zmienić. Czyli na przykład raz powtarzamy sześć powtórzeń, później osiem powtórzeń, później dziesięć powtórzeń. No i to są jakieś serie, czyli ty, re, ni to jest upadanie między innymi. Litera ni oznacza nie, ale też jakiś upadek, coś w dół. Ny, wznoszenie, czyli przeciwieństwo, czyli upadamy i wznosimy się, a g, G to jest przyciąganie, czyli tor powtarzasz, upadasz, wznosisz i przyciągasz, czyli jako ten trening. Pompka, podskok i przepchnięcie czegoś. Pompka, podskok i przepchnięcie czegoś i powtarzamy to w jakieś tam kółko, aż się nie zmęczymy <laughs> na przykład. Nie? Kolejne słowo, które też jest synonimem, można powiedzieć ćwicz. Ćwicz. I to nie tyczy tylko sportu, bo ćwiczyć też można inne rzeczy. Można ćwiczyć czytanie, można ćwiczyć mówienie, można ćwiczyć morfemy, rozumienie morfemów. A ćwicz oznacza ci, wy i czy, czyli ciemność w istocie czuj. Czuj ciemność, czyli to, co jest dla ciebie problematyczne, to, czego jeszcze nie umiesz. Ponieważ jak coś już umiemy, to mówimy jasne, jasne jest dla ciebie, a jak nie jest jasne, to jest ciemne. Czyli w tym momencie, co, co jest ciemne dla tego i tego nie umiesz, to jak będziesz to czuł w tym momencie, teraz, to wtedy ćwiczysz, aż stanie się jasne. Jasne, jaśniej, jaś to mamy si, świa, świ w środku, czyli jaśniej to jest J A S I, co oznacza otoczenie zmienia światło, to jest jaś, otoczenie zmienia światło, a niej to jest na istocie energia otoczenie, czyli na istocie, czyli na tym, co przeżywamy, niech będzie dookoła energia tego światła. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Jest jeszcze morf, możemy też inaczej, może kiedyś inaczej to było, może niech będzie jaś niech. Niech to jest niech tak się stanie, a jaś to jest otoczenie zmienia światło, czyli światło przychodzi i niech tak się stanie. Mam nadzieję, że to się wszystko dla Was rozjaśniło, zrozumieliście, czym jest sport, czym jest gimnastyka, czym jest trening. <clears throat> To są wszystko piękne rzeczy, ale nie do końca ten sport przekazuje pra- takie prawe informacje. Ja, tak jak już powiedziałem, może to być związane z polowaniem, więc lepiej używać gimnastyka albo trening, albo tego typu y, synonimy, które podałem.
Na tym zakończmy. Zachęcam Was do rekomendowania tych filmów, do wchodzenia na stronę Pierwszy Język, aby nasz ród znał moc, jaka niesie ze sobą słowo i cały nasz język, jakie informacje przekazuje. Więc zachęcam Was do tego, a teraz życzę Wam sławy, radości i dobrego dnia. Do usłyszenia w kolejnych częściach.